Cześć, witam moi drodzy. Dzisiaj przedstawię wam program Media Player Black Edition. Jest taka wersja tego programu, jest ona na licencji open source. I, a chciałem wam coś ciekawego pokazać, bo mogłem sobie tu włączyć jasny interfejs, ale w tym tutorialu, skoro już mówię o tym programie, bo możecie pobrać Media Player Black Edition i ma dobrą recenzję. Bo jest to zwykła wersja tego programu, ale w tym tutorialu pokażę wam, jak utworzyć playlistę w programie Media Player Black Edition. Ja się cieszę, że jest na licencji open source. Pozwólcie, że sprawdzę coś. Sprawdzę homepage. Bo normalnie to jest inny odpowiednik tego programu. Bo ja używałem standardowej wersji, zaraz wam pokażę. Już wam pokażę. Tylko sprawdzę, czy jest to zainstalowane. Media, Media Player Classic. No faktycznie, te dwa programy różnią się. W sumie niewiele, ale oba programy są darmowe, ale to jest chyba lepsze niż to, co używałem przedtem. Pozwólcie, że coś sprawdzę. O, tu nawet nie ma tego, co tu. O, więcej to jest jednak opcji, powiem wam. Podobne, ale ta wersja jest rozwijana na licencji open source. Tu możemy zaznaczyć, jakie formaty plików mają nam grać, ale nie chcę używać Windowsa, wystarczy, że w tym programie zaznaczę. Bo jest osobna strona do tego programu, osobna strona do programu Media Player Classic Black Edition, bo to jest zwykła wersja, a to jest open source'owa. No i dobra, nie przedłużając, pokażę wam coś. E, ok, favorites. E, dobra, view, playlists. Mamy tu naszą playlistę. Jak kto woli, bo ja nie lubię czarnego interfejsu, ale muszę coś tutaj sprawdzić.
O, brightness jest, nie wiedziałem, że jest brightness, ale fajne. To jest, to jest taki zmienię kolor. No, ale fajne, nie wiedziałem, że jest taka opcja brightness. No to super. No to się strasznie z tego powodu cieszę. Tak teraz wygląda mój interfejs. Dam jeszcze jaśniejszy, bo nie lubię całkiem ciemnych kolorów, moi drodzy. I teraz będę do okna przerzucał album e, muzyczny, bo mamy tu Hillsongu. Dobra, daj, daję sobie tutaj do tego okna. With Hearts as One, Hillsongi. Jestem chrześcijaninem, moi drodzy, i oddałem życie Jezusowi Chrystusowi z Nazaretu. Wierzę, że wielu z was też wierzy w Boga i Go kocha. Ale jestem też osobą, która zajmuje się grafiką trzy D. To, co dla mnie Jezus Chrystus uczynił, to jest cudowne. Dziękuję, że umarł za mnie na krzyżu. Dał mi też zdolności artystyczne i plastyczne. I mam też swój kanał o grafice trzy D. O, tutaj jest e, informacja o tym programie i teraz mamy playlistę. No i dobra, to jest coś takiego, moi drodzy. E, prawym przyciskiem myszki klikacie Save As, zapisz playlistę i damy sobie na pulpit yy, albo mamy tutaj pierwszą playlistę, ale jeszcze zapiszę Hillsong Album, Hillsong, mój album, mój album. I teraz to się powinno na, play, na, na pulpicie wyświetlać. Tak wygląda e, plik playlisty. Pozwólcie, że kliknę na to. No i super, mam nadzieję, że się wam mój tutorial zaktualizowany podoba. Jeszcze raz podkreślam, oddałem życie Jezusowi Chrystusowi z Nazaretu. Dziękuję, że umarł za mnie na krzyżu, abym mógł być, moi drodzy, zbawiony. Wiem, że zaraz wielu z was będzie mnie wyśmiewać i mówić, że jestem fanatykiem. Mam to gdzieś. Po prostu mam to gdzieś, co o mnie będziecie myśleć. Ja myślę o tym, co Bóg dla mnie w Jezusie uczynił. Oczywiście chciałem opublikować ten tutorial dla was odnośnie tego programu, bo ja nie wiedziałem przed tym, że jest Media Player Black Edition.
Ale jest, jest zwykła wersja i wersja open source'owa. Po prostu, moi drodzy, jak jesteście chrześcijanami, to proszę was, doceniajcie to, co dla was Jezus Chrystus uczynił. Właściwie to, co Bóg w Jezusie dla was uczynił oraz to, że Duch Święty was pociesza. Bo z łaski Bożej jestem tym, czym jestem. Kiedyś nawet nie umiałem Photoshopa się nauczyć w dwa tysiące szóstym roku. Bóg dał mi mądrość, nawet swój kanał na YouTubie prowadzę. Eee, przy, przy okazji chcę jeszcze dodać, także korzystam też z Blendera. Na moim kanale znajdziecie też tutoriale do programu Blender, do programu trzy D Studio Max, Krita, OpenToonz. Korzystam też ze słuchawek Logitech, bo wyrzucali u mnie w pracy słuchawki. Aż się dziwię, że ich nie potrzebowali. Normalnie były w koszu. Pokażę wam, bo robiłem recenzję, ale nie kompletną. Aby nie przedłużać, szybko kończę, tylko wam jeszcze pokażę. Logitech H trzysta czterdzieści. Na, ja nie wiem, czy na Allegro możecie takie słuchawki kupić. Wiem, że na ebay kropka co kropka uk dawniej kosztowały trzydzieści cztery funty, a teraz kosztują dwadzieścia cztery. Mam nadzieję, że ten tutorial wam się podobał, jak utworzyć playlistę w Media Player Black Edition wersja open source. Trzymajcie się, moi drodzy. Dobranoc.